Witanski. Dziś szybki popołudniowy wypad w łosiowe rewirki. To też nie jest przypadek, bo wcześniej przeprowadziłem konsultacje z wybitnymi ekspertami. Oczywiście w dziedzinach nie, nie mających nic wspólnego z porożem i zrzutami, ale moi eksperci zadecydowali, że ruszam na łosia. Też na farciocha wziąłem wszystko, co trzeba i pruję. Pogoda jest klasa. Jest chyba jeszcze, czy była, bo jak wchodziłem, to słoneczko takie świeciło, że, że szok, także grzeje szukać do pary. Do tej fajnej rosochy, którą tu trafiłem kiedyś, było trzy na raz. Także grzeję, latam, szukam, patrzam. Bo no jelenie nie chcą współpracować ostatni tydzień, cienizna. Także ruszam za łosiem, ale też yy, tutaj jelonki bywają, także może być i to, i to, a ja podnoszę wszystko i lecimy. Teraz to szok, jestem piętnaście minut, moi eksperci są najkury lepsi. Mam do pary, ale bez kitu jutro je ucałuję i uściskam. Uhuhu. A po nią jechałem tutaj centralnie. Centralnie mam parencję od łosia i tu fajną parencję w końcu, taką swoją. Uhuhu. Moje mega dziewczyny tak mi doradziły, że uhuhu. Ona już tu leży z miesiąc, czeka na mnie spokojnie, ale jest para. Uhuhu. Brawo ja! Tu, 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 tu. Tak to jeszcze chyba nie miałem, bo od razu na wejściu ta rosocha podniesiona <laughs> pokrzyżowała mi całe plany, bo miałem lecieć zupełnie dalej gdzieś tam w te młodniki. Popatrzeć, że może na tamtym mniejszym bagieneczku coś tam kombinował. A tu się udało podnieść, ale też jak się udało, przecież ja ją latałem, szukałem, byłem dwa razy chyba szukać do pary. I szedłem z jednej strony może z dziesięć metrów od niej, z drugiej też pewnie z dziesięć. A jakoś tak leżała, że nie było jej widać. Śnieżek nie, no byłem też i bez śniegu. Ale jest klasa, no nic, lecę dalej szukać do, <laughs> do nowej parencji sztuki jakieś, ale no wyprawa czadzior. <laughs> Już, a co będzie dalej? <laughs> Przełączył mi się tryb z poszukiwacza na szwendacza. Już na, nabiłem kilometrów trochę. Tylko jakoś tak nie nagrywałem za specjalnie, bo wiadomo, że każdy tylko przewija do momentu podniesienia. Dalej nie patrzy na te moje gnioty, ale tak bez szału tutaj jest. Niby tam ten byczek jakiś ten kręcił się, od którego mam tą pareczkę. To od jeleni tu podniosłem Jakieś tam chrusty, ale to były zawsze stare, może też jakieś, nie wiem, były przelotowe, bo nie widać ich śladów bytowania trochę. Lecę teraz jeszcze, przelecę tutaj na drugi kraniec tego lasu, bo to taki jest nieduży, kameralny, ale to jest fajne, co ja już kiedyś mówiłem, że lepiej samemu pilnować jednego łosia i podnosić takie pareczki, niż latać tam, gdzie jest pięćdziesiąt byków i tysiąc ludzi. Bo tak jak tutaj mówię, od dziewiątego lutego, dziewiątego lutego ja podniosłem, a nie wiadomo ile one wcześniej leżały, bo ona już tutaj to ma to pieczęć, to ma tak sucho, że ten, ale leżały i nie zginęła, <laughs> nikt nie, nie podprowadził. Ale też fajnie, bo się śmiałem teraz, tak jak w tym roku, wszystkie tyki od jelenia na polach, a od łosia wszystkie z kolei na lesie, nic na polach. <laughs> Ale tu już mi się trochę odpala łowca, bo bynio był, może to akurat nie ten. Lecim, <laughs> zobaczymy jeszcze dzień, no już króciutki, <laughs> ale jest, jest, jest już wynik zrobiony, to tam teraz tylko sobie idę gdzie chcę i nieważne czy podniosę, czy nie. <laughs> Leci się. Wyprawa już się kończy, zwijam się na chatę, ale jest jak najbardziej na plus mega. <laughs> Tyczunia jest, no. Klasunia. Tyczunia, klasunia. Jak dotrę do domu, to jeszcze nagram je razem, żeby było widać, że to jest para, a nie żadna ściema. <laughs> A na chwilę obecną do następnej wyprawy. Narciarz. Pareczka razem fajnie nakładał, bo z jednej strony jest, z drugiej tylko zarys i na, na przemian, tak jak tutaj u góry, tutaj na dole, tutaj w tym też ten ma. A tutaj jeszcze nie wykształci tego jednego dzyndzla, ale pareczka sto procent, bo tylko ten jeden byk tam się w tych małych laskach kręcił. Tutaj ta po prawej leżała dłużej, to już barwa troszeczkę spadła z niej, ale ogólnie jest czadzior.